Witam. Zgodnie z obietnicą mamy kolejny deszcz, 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 deszcz. Tak ma być przez 2 tygodnie. No ale pomijamy sprawy deszczowe, przejdźmy do spraw fiesty zwanej Fallas. Powiem tylko, że niezmiennie jak co roku jest podobnie, czyli codziennie o 14 petardy hukowe na dworcu głównym kolejowym. W Walencji jest to to samo, tylko razy 10. I z wydarzeń jest w sobotę najważniejsze to jest spalanie figur. Od 20 te mniejsze, o 23 te większe i figura numer 1, która wygra, którą wybiorą jako najładniejszą, będzie spalona, nie wiem dlaczego, ale jakoś o 1:30 w nocy. Do tego w sobotę o 12 specjalna uroczysta msza do świętego Józefa, bo to w sumie z tym jest powiązane te całe święto Fallas. I dzień wcześniej ofiarowanie kwiatów pod katedrą na placu Ayuntamiento jest figura Matki Bożej zrobiona z drewna, którą dekorują kwiatami. I do tego jeszcze pokazy sztucznych ogni, które będą dzisiaj o 23:30. Pozdrawiam, tyle z programu. Można znaleźć go w internecie. Jak się pisze programa Fallas 2022, to ładnie wyskoczy z opisem co, gdzie i jak, o której.